Przede wszystkim co tam jest.
Ej, gość napisał, nie?
Leci ktoś?
Gość napisał na czacie, czy go wypromuję, nie?
No.
I tak dalej.
Nie piszemy kapsa.
Ale nie, czy go wypromuję, nie? Bo ja jestem zajebisty i że jak go wypromuję, to że on na 1000 subów zrobi giveawaya, nie? A ja z tego nic nie będę miał, to po co mam go promować, nie? <laughs>
Giveawaya będzie miał.
Aktualnie, w obecnym świecie, to nawet w ryj za darmo nie można dostać. Bo zawsze ci telefon ukradną.
Ła.
A ja tu sam wylądowałem, sztos. Fipek się posłuchał.
Nie.
Dobry piesek.
Nie wytrzymałbym z tobą. <laughs>
No i dobrze.
Skara mi wziąłeś, jakbym miał skara, to byśmy przeżyli.
Mam dwie szare. I śmierciuch jeden z bomby.
No jeszcze dwie, dawaj. Jeszcze tylko dwie.
No, jeszcze dwie.
Ale zajebiste.
Na razie otworzyłem kilka.
Nie, mogę lecieć z tobą, nie? Bo wiesz, jakie mam itemy? Mam PM.
I się rozglądam jeszcze, czy tu są jakieś skrzyneczki, gościu. Jeszcze jedną słyszę.
Ja nie mogę, ale mam itemy. Mam rewolwer, rewolwer i PM. Tylko że dwa inne rewolwery.
Jak ty się na górze zrobiłeś? Stałeś się?
Ja w ogóle, czemu te rewolwery nazywają się rewolwer? W sensie to są inne bronie, a się nazywają ten i ten rewolwer.
Bo wtedy nie było tamtego rewolwera, kiedy on się nazywał rewolwer.
Dobra.
Już masz odpowiedź.
Nie no, a co ty mi powiesz?
I powiem tak, nie?
Brakuje jednego.
O, ja muszę
Dobra.
Brakuje jednej, ale
zjeść grzyby.
Skaczę na tyrolkę, jak coś to mnie podniesiecie.
jest szansa, że jeszcze jedna się zrespiła.
Nie.
No skoczyłem już.
Dobra, jest quest zrobiony.
A.
Ej, dlaczego tu nie ma grzybów?
Aha, bo zjadłem.
Zjedliście wszystkie grzyby.
O, patrz ile tu jest grzybów, ale wszystkie zapierdziela.
Patrzysz na swoje nogi i tak mówisz?
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
O, no.
Dobra, ja jestem w sumie bez SMG, nie? Ale mam dwa duże kewy, dwa małe kewy i cztery browary. <laughs> I z full HP, nie?
Czemu Neku ty chodzisz za mną? Ja zlutuję, a ten dopiero przychodzi.
No bo tu nie ma co lutować, chłopie.
<laughs> To nie mógłbyś jakoś skrócić, a nie że za mną iść.
One są małe.
A jak ktoś chce kewlary, to chodźcie do mnie.
Ja chcę.
No bo ten wszystkie grzyby
No, zjadłem łącznie, czekaj. Bo było 50 po 5, 50 dzielone 5, no to 10 grzybów zjadłem.
Profi.
Czekaj, bo tego Stefana chcę jeszcze ściągnąć stąd.
No właśnie chciałem to powiedzieć.
Czy to nie wiedziałeś, że on tu jest?
zjadł.
Ja jak leciałem, to już go widziałem. I automat dlatego też tu, dlatego tu w ogóle przyszedłem, nie?
A na klucze.
Ale chamstwo, no to ja też coś z tego chcę mieć.
Ale nie będziesz miał.
Piosenka.
To już za późno, mówisz, że tam nie chcę się iść.
Dasz profi coś, jakieś amacy czy coś?
A jakbyście widzieli
SMG masz?
Nie mam w ogóle, mam to, to i to.
pompę, to weźcie, powiedzcie.
I to, i to.
No to sztos.
No może dasz mi...
Słyszycie mnie?
Granie.
Nie.
Co tam?
Jakbyście widzieli pompę, to powiedzcie.
Dojebane.
Co ja mam ci dam, człowieku, jak ja mam samą szarą MK i szarą pompę,
Ha! Pompa!
Może kewy?
no. A no to przecież powiedz, że kewy chcesz.
Od momentu, od 5 <laughs> minuty chyba mówiłem, chcę kewy, chcę
Czy on, ej,
Jak ktoś chce
kewy.
czy ktoś z was usłyszał, że on, czy on powiedział <laughs> chociaż
kewa, to niech tu przyjdzie.
On powiedział, ja pamiętam tylko, że on powiedział, że to ja będę chciał kewa, ale potem, żeby powiedział, że chce kewa, to nie mógł.
raz, że chce kewa?
Powiedziałem, leciałem to.
Nie powiedziałeś, cicho.
Macie się podzielcie. Trzy duże leżą. Potrzebuję SMG. <laughs> Tu nic nie ma, jaka bieda. Z nekiem się podziel, znaczy z nekiem się podziel te.
No co za...
Maniaczek, no. Cię zreportuję za nadużywanie czatu
O, maniaczek się ze złości.
Zamknij łeb, Franek.
głosowego.
O, tu jest kolejny duży kevlar. Ej, dajcie ten nekowi te dwa duże kewy i maniaczkowi te dwa duże kewy. No cztery duże kewy wyrzuciłem, panowie. A SMG dalej nie mam, nie?
A ja mam w ogóle 6 kewików przy sobie.
Rezerwuję dropa!
Nie no, ja byłem pierwszy i
Pal się na pysk.
Ale nie mówiłeś, że rezerwujesz.
specjalnie nie mówiłem. Nie mówiłem, żebyście nie przyszli przede mną.
Ej, dajcie mi tego.
<laughs> Tak maniaczek będzie zaraz przy tobie.
Ha, dzięki.
Ej, dajcie mi jakieś leczenie. Ale Żydy.
Ej, rzuciłem wam cztery duże kewy,
Ej, dajcie mi te poty.
No a kto ma cały czas?
żebyście się... Rzuciłem cztery duże kewy wam, żebyście sobie wzięli
Pipek ma,
Ja mam 6
i wypili do fulla i
złodziej Żyd.
kewików małych.
używacie browary.
No to daj mi jednego.
Goście na deskolotce leci na tej.
Widzę.
Nie gram nexta, wywalone mam.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, wywalamy im kewa, a ci tali mają.
To... Tak, wywalasz tam kewa, gówno nam wywaliłeś tak naprawdę.
No wywaliłem 2 kewy.
Zabrałeś wszystko, amunicję, wszystko zabrałeś.
Wywalić to ja ci mogę zaraz bombę w łeb, chłopie.
Dałem ci kewika, a ten jeszcze się nawala.
Tak, dałeś mi kewika, no.
I mówię do Neka, nie?
Widzicie gdzieś SMG jakieś?
Mam weku, niebieski.
No, w EQ.
Kolejny duży kevlar.
A nie, potrzebuję już.
Dobra.
Są kewy macie z tych.
Ej, ja biorę te browary, rzucam, bo sobie nabiję na tych, na botach.
Ej, poważnie, nie?
Nie na robotach.
Typy.
O, Skar. Macie piechotę tą zdrowa.
Jak ci pokazuję, to nie typy, tylko ten, tylko potwory.
Się miałem się pytać, co sobie.
Ej, w ogóle opłaca się rozwalać te kostki, bo legendarne itemy z nich lecą. W ogóle niektóre mają po tak mało HP mega.
No bo ty pieprz.
Kombata ktoś zostawił na stacji. Ej, tu macie kombata drugiego.
Ej, w tej grze SMG nie istnieje, nie? Po prostu.
O, duża pota kolejna.
Jak to nie istnieje, jak ja mam?
Ten kombat wzięliście?
Ale w jego rękach nie ma.
No, przy mnie jest kombat pro.
Idę wziąć. Dzięki.
O kurde, rozwaliłem skrzynkę, on się otworzyła. Masz PMA.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. <laughs>
O. Się tak rozglądam i nie widzę, że nie?
O nie, jednego kewa mi brakuje. Chodź, rozwalamy ten badziew.
Ej, da się na to wskoczyć? O nie, nie da się. <gasps> Utknąłem. A nie, dobra.
Dzięki.
Ale ciota.
No, ze skrzyn... <laughs> Gdyby nie to, że...
No, to się zdupiłem, nie?
Gdyby nie to, że jak się rozwali coś pod skrzynką i się by otworzyła, to by nie było problemu. Bo nie wychodzą pająki z tego. <laughs> Tak. Oskar.
Skar kolejny.
Skar se leży, aby nie bierze. A
No już wszyscy mają.
przy tym wszyscy się nawalali o piechotę.
Ja nie mam skara, ja mam niebieską emkę.
To zaznaczcie Nekowi tego skara. Ja mam 5 launchpadów, nie?
A ja dwa. Jednego trapa, jednego.
5 launchpadów, 2 trapy i 2 ognicha. Neku, idziesz?
Dobra, niech jakiś zombiak tu podejdzie. Chcę mieć full kewa.
Idę za chwilę, poczekajcie, please. Awka.
Zombie, wyjdź z tego kostki. Tam są no daleko.
Ej, dajcie mi ammo, bo nie mam do niczego, ani do M-ki nie mam. Znaczy do skara, ani do PM-a.
No i mam full. A szczerze ja nie wiem, co rozwalamy, bo ja nic legendarnego nie chcę.
No i nie chcesz, a wziąłeś, nie?
Ja nie wziąłem.
Ja też nic nie wziąłem. Ej,
Dobra.
Maniaczek wziął.
dajcie mi ammo do PM-a.
O!
Ej, potrzebuję pomocy. No to wróbelek napisz, jakiej pomocy potrzebujesz, a nie? Ej, potrzebuję pomocy. No dzwońmy na 112, nie?
Słyszycie mnie?
Do czego potrzebujesz?
Nie.
Do PM-a i do skara, bo mam tylko 30 przeładowane.
No to chodź.
A,
Chodź, bo ja jestem na tych domkach
Ty
poszli do
już.
rozwalałeś zombiaków, czy nie?
domku.
No tak, tylko ktoś mi zadymał całe ammo.
Zombik tyle leci.
Pewnie maniaczek.
O, to samo miałem powiedzieć.
Nie, to chyba Fipek, bo cały czas ze mną chodził, tylko później poszedł na domek.
To!
Jesteś?
Wy byliście w trójkę tam, na sklepowy jeszcze tam bardziej na Merkę, tak?
O dzięki, ten jak rzuci to na bogato.
A ja poszedłem na dom.
Kurde, bo ja jestem najlepszy gracz tej gry, no.
Widać, kto zajebał.
A,
<laughs>
udało się.
Browary tu są jeszcze.
Najpierw zabrał, potem dał. Jest najlepszy, nie?
Ja mam 6 browarów
No wiadomo, no.
Taka sprawiedliwość.
i dwie, i małą, i dużą potę.
Ja mam 6 małych i 6 browców, nie? Też.
Ja mam jedną dużą.
Kto ma najmniej leczenia z nas?
Ja.
Maniaczek.
A ja nie powiedziałem, co mam, nie?
Fipek, co masz?
No ale maniaczek tak ma najmniej.
No ja mam jednego dużego.
No ja mam 5 heavy'ków.
Chcę powiedzieć, że zostało 13 osób oprócz nas, a nie mamy żadnego fraga, nie?
No.
Ale no bez kitu, bo nikogo nigdzie nie ma, nie?
O!
SMG zielone. A to bierz już.
Weźcie, zaznaczcie typa, a nie jakieś bronie.
Boże, ten meteoryt tak wkurwia.
Zaznaczcie fragi. Ej, dobra, chodźcie na zdechły skład i dajcie mi fragi.
A co tak robi?
No tam nie ma przecież strefy, po co ty chcesz iść na ten skład?
Tam nie ma strefy. No meteory tak...
Ale a wiesz o tym, że to też jest zdechły skład.
Ta.
Nie, to są fabryki.
No, a to zrób sobie tak, żeby zdechły skład były drony, to drony latają też tutaj.
A wiesz, że tutaj jest tilted.
A wiesz, że jak puścisz bąkę, to jest szansa, że się może zesrać.
<laughs>
<laughs> Kappa. <laughs> Kurwa.
Skąd wiesz?
Nie wiem.
<laughs> No to.
Mówię, że jest szansa.
<clears throat>
Typy!
Kappa. No nareszcie.
Ale celowany przez pół godziny, aż się zdążyłem oznaczyć, celować i strzelać.
Dostał jeden.
151.
Oni strefy nie mają, nie?
150 ma.
24 razy 2.
Oni strefy nie mają.
To chodź się od...
Minus 157 dostał.
Tak, chyba ty. <laughs>
<laughs> Chyba ty.
No przecież dostał taką łapkę, że...
Nie, ja minus 153 łazi.
Jeden bez kawa, na tym.
O Jezu, się zabudowałem.
32 na mnie.
32 nawet.
Dobity.
Zabity.
Nie, zostawcie mi tego! O. Bo miał 2 HP.
Oni leżą czy nie?
Ta, wszyscy.
Ich tylko...
Leko na nie ogarnia się.
A jakieś SMG było gdzieś jeszcze?
Mamy dwie bańki.
Ja walnąłem typa w głowę tylko za 33.
Weź wywal te bańki, bo przez te bańki nie możemy strzelać.
No, wyrzućcie te bańki, bo ja grę przegraliśmy przez to.
Ej, weźcie, ja nie mam tych baniek. Weźcie dużego kewa.
Jeszcze mnie wkurza, jak ty postoisz za bańką, nagle wychyli ci daje bańkę.
No tak, przez to...
Przecież to jest do dupy. No ja tak umarłem na tym. Na tym turnieju.
Ty nie grałeś żadnego z turnieju z Rafą, co ty gadasz?
Jej.
A.
Nadal mam 0.
Z Rafą i za krzakiem.
Została jedna ekipa, nie?
Pipek tam zostawiłem dużego kewa.
To jaki miałeś tam nick?
ZV Pipek.
Co profi mówił, że Haj się nazywałeś czy coś?
Ej, nie chcę wam nic mówić, nie? Ale zostały 4 osoby.
Nie wierzę!
<laughs> Co? Ej, słyszałeś deka?
No, ktoś tak mówił, że miałeś Haj. W Haju czy coś, profi albo ktoś mówił.
A bo pokazywałem tą taktykę, co mi wysłałeś na streamie.
No,
Aha.
Chodziło o to, że on zrobił jakby taką taktykę na poprzedni turniej i wtedy grali z Hajem. Po prostu zdał mi to samo, tylko napisał mi, że ja jakby gram jako Haju, nie?
Obeczka.
Ta taktyka nie wyszła.
Ale właśnie, no chłopie dwa punkty jakbyśmy mieli, to byśmy się dostali.
<laughs>
Ale po drugie,
Roby się nie dostał.
Albo -2, to też nie.
ale szczerze, nie podobała mi się ta taktyka.
Ej, tak szczerze, nie? Gdzie jest ta trójka, która została?
Ale szczerze nie dwójka.
Nie wiem.
Nie trójka. Nie.
Dwójka. Dwójka już.
No.
No dwójka.
Ale serio, my mamy 3 kile.
Tak, i mamy kurna top 2 już, nie?
I winek.
To jak zabijemy ich, będziemy mieć łącznie 5 kili win, nie?
Top 2 wina. Chodźcie na pustynię, tam są typy.
Czyli ktoś na pewno nie będzie miał kili. Ha, na pewno nie ja, bo ja już mam. Kto ma 0 kili?
Ej, poważnie, nie? Gdzie ci goście są? Ja mam 0.
I ja też.
Kto ma jednego?
Ja.
Maniaczek.
Maniacz. Bo ukradliście flagi.
Zajebał komuś.
Ej, no poważnie, gdzie ci goście są?
Krzak!
Sprawdzajcie krzaki.
Jest tu! Aha, ale ze mnie prankster. <laughs> Ja tu masz tych launchpadów, ja latam za tobą.
Jest, tu.
5.
Ja już nie wiem, czy mam ci wierzyć.
Ja mam 4 ogniska.
Ej, sprawdzajcie serio drzewa.
Ej, na stówę oni się gdzieś kampią.
Ej, no to jest jakiś żart, nie? No ja nie wiem, gdzie oni są.
A może na meteorycie są? Nie, bo on nie jest w strefie.
Tu masz 200 IQ czasem.
Tamten domek. To jest on.
Właśnie lecę na niego, też mi się to
Ja nie wiem, gdzie ci goście są. O, są, dobra, są na tym budynku, co my byliśmy. Tu.
Którym?
Tam, gdzie czerwony znacznik masz.
Nie, serio.
Z tego typu.
31.
Ała, dostałem skądś srakę.
<laughs> On we mnie celował, ty dostałeś! <laughs> Skumasz to?
157, dostał.
Ej, on we mnie wcelowany był.
Ej, nie, dobra, no właśnie ode mnie miał 150.
Powalony.
Ej, ale masz launchpad, nie?
Dobra, ja to lecę.
Zabił się od upadku. <laughs>
Zabiłem.
Nie, no nie wierzę, nie w typów. Co to były za boty?
Zabiłem.
Jeszcze ta ometka klaskanie. Żeby dać.
Co to były za boty, nie?
<laughs> O metka, ty powiedziałeś, czy mi się wydawało?
Tak powiedział Metka.
O metka, tak
Ja pierdzielę, nie wierzę w typów.